Jeszcze przed startem tego filmu chciałem wam bardzo podziękować za wbicie tyle łapeczek. Jeśli do końca tego tygodnia wbicie tysiąc łapeczek, a to jest naprawdę bardzo dużo, no to macie od poniedziałku do piątku streama o godzinie dwudziestej zero zero. Powodzenia i zapraszam do oglądania. Siemano widzowie, nie wiem czy pamiętacie, ale na pewno pamiętacie, bo każdy ogląda moje odcineczki. Bo już U H C, U H C bez przepisów, bo już U H C bez wędki. No teraz co widzowie, przyszedł czas na U H C bez mieczyka. Wydaje mi się widzowie, że jeśli mi się uda, to zrobimy po prostu taki mieczek, że zrobimy siekierkę. E, Sharpness dwa. Zobaczymy, czy się to uda. Najlepiej diamentową, bo będzie miała najwięcej damage'a. Jak też duża część osób z was widzowie się domyśla, e, no ciężko będzie mi wygrać bez większego healingu. Więc tutaj będę musiał postawić na słabszych przeciwników, żeby po prostu z nich mieć healing jakiś, bo tak normalny, dobry zawodnik raczej do mnie nie poliże, jak ja mam siekierkę. E, ostrość dwa, bo ona nie zadaje jednak dużej ilości damage'a, tak żeby polizać, no ale zobaczymy, zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Dobra, mamy dwanaście trzciny, drewno już pozbierałem, brakuje mi jeszcze jednej nici na wędkę, no ale to się potem ogarnie, wydaje mi się. Możemy chyba do cave'a właśnie wbijać i mamy na starcie żelazo, więc zajebiście. Dobra, robimy sobie kilofik, pyk, pyk, dobra, mamy idealnie, lecimy chyba niżej. Dobra, nasz cave tutaj się kończy, no ale czekajcie, no mamy C pięćdziesiąt, jej, dobra, lecimy, lecimy, to będzie jakiś dobry cave'ik. O, dobra, mamy żelazo widzowie, jak wiecie dobrze, że żelazo się nie respi samo w sobie, musi być cave. No, właśnie tak jak mówiłem, mamy cave'ika, dość dużego. Dobra, tutaj muszą być jakieś diamenty, oczywiście będą, bo jakby inaczej. Dobra, jest, mamy diamenciki widzowie. Let's go, bierzemy je. Dobra, to nie będzie taki mały wejnik. Mam nadzieję, że starczy nam na siekierkę, na coś jeszcze. Ile mamy? Mamy siedem. Czyli minus trzy mamy idealnie na e, siekierkę i na mieczyk. E, ach, na siekierkę i na mieczyk. No tak. Mamy na siekierkę i na buty, więc bardzo dobrze. No to co teraz? Chyba możemy sobie przepalać, tak mi się wydaje. Dobra, więc tak jak powiedziałem, robimy sobie siekierkę i buciki. Następnie z żelaza... Wow, ale no dobra, mamy dużo żelaza, jest git. Robimy sobie resztę secika i, i książeczki. Teraz łączymy to z tym i to z tym. Mamy siekierkę Sharpness dwa, osiem i pół damage'a. Nie jest tak już widzę mało, ale wydaje mi się, że i tak nie jest najwięcej, bo sam miecz Sharpness dwa diaksowy już zadaje jeden damage więcej, więc no bo może być ciężko, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
Dobra, tu przeciwnicy się gonią. Skracamy tego gościa, on chyba nie wie. Dobra, nie zobaczył nas, dopiero teraz. Ma, dobra, on jest maloł duże. Na hita jest. Zszedł. Od razu bijamy w tego, na stręczu i dobra, nice, ale dobra, to było dobre, co teraz zrobiliśmy. Mamy od razu na start dużo itemów. Let's go. Dobra, patrzcie, widzę, full diax bez klaty, czternaście złota, tu jeszcze mamy złoto. Dobra, będą dwa G-heady od razu. Zrobię już jednego. Ale główki wrzuciłem, uff, jej, dobra, ale by był przypał. Dobra, już się podnoszę. I robimy tego właśnie jednego G-headzika i zaraz zrobimy drugiego. Dobra, robimy tego drugiego G-headzika, dobra, mamy. Dobra, jesteśmy tak wystakowani w tym momencie, widzowie, że nie wiem. Na spokojnie powinniśmy dać radę teraz. Dobra, są kolejni przeciwnicy. Ma... O, dobra, tu jest więcej typa jeszcze. Dobra, bijemy tego. Walimy go. E, ale mi hity daje, ty. Ale mi sprzedał teraz hitting, dobra. To nie jest jakiś dobry zawodnik. Ik chyba, że ja się mylę. A mogę się mylić. Jeździ heada? Nie wiem, widzowie, czy jeździ heada, czy się opłaca. Dobra, jem. I bijam się w niego. Ma trzy, zginął. Wbijam się od razu w tego, na stręczu. Albo w tego, dobra. Ach, dał mi strefę. Dobra, zginął. Miałem stręcza. Teraz tego jeszcze na stręczu. Ale oni, widzowie, nie przemyśleli tego, że ja mam stręcza. Y, lag, lag serwerowy. Dobra. Zbieram te główki wszystkie. Szybko, póki ten gościu jest. Mam tu, mam tu, dobra, let's go. Pyk. I walimy jeszcze w niego, bo ma dla mnie klatę. Kolejny przyszedł. Dobra, jem refa. Mam, widzowie, na jeszcze jednego G-heada, mógłbym go zrobić. To by było dobre dla mnie. Ucieknę sobie i zrobię tego. Nikt tu do mnie nie biegnie. G-headzika. Pyk i pyk. Dobra, mamy. Let's go. Dobra, mamy typeczka i widzowie do mnie dzwonią, do mnie dzwonią na dzwonek do drzwi. Ja co mam zrobić? To ja, ja muszę albo się z nim bić, albo uciekać. Znaczy, no i żeby mnie nie gonił, ale on mnie będzie gonił. Dobra, więc musimy się w niego wkleić jakoś. Muszę otworzyć drzwi. Dobrze, niektórzy wiedzą, o co chodzi. Dobra, M G Heada. Polizał, dobra, nice. Polizał. G G, good fight. Dobra, mam tego ziomeczka jakiegoś. A to nie jest ten trapper, myślałem, że to jest ten trapper, który tutaj trapował. Ale on ma dobrego secika, to chyba nie jest on. Jest to Krwawy Marian. Nie wiem przypadkiem, czy to nie jest taki Krwawy Marian z H C serwerów, bo kiedyś tam grałem. Ale dobra. O, dobra, tu jest jakiś clean w ogóle. Let's go. On go chce sklinować, tak jak ja zresztą. Knoka mnie z wędki. No, czemu go nie bije? A, to są koledzy jacyś, ta? Dobra. No nie wiem, z gardzie i zginęli. Ten tu na mnie leci.
Pali się. Do lawy wskoczył. No nie, nie jest jakiś ogarniaka chyba najwyższego sortu. Krwawy Marian nie idzie na klina, dobra. Zobaczymy, czy się uda go zabić. No tu po lewej jest ziomeczek. Może być ciężko, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten ziomeczek idzie na klina, w niego się wlejemy. O, no i się odwrócił od razu. Nie rozumiem. Jak już chciał się bić, to myślałem, że się chociaż na hita wbije. A on nawet na hita się nie wbił, tylko od razu ucieka. Trochę smutne życie. No, potknął się. A, tylko hit jeden. No teraz ten drugi idzie. No takie bez sensu to granie. Teraz tamten idzie. Nie wiem, co oni mają w głowie, że tak tylko klinują i klinują. Myślałem, że clean to jest takie, wiecie, przypadkowe, przybiegacie, myślicie clean, no wbijacie. A ci goście to sobie po prostu przychodzą, myślą, że clean i wbijają nawet jakie loa nie mam. Nie wiem, bez sensu. I uciekają od razu. Plecy. On ma plecy. Czy on wie, że ma plecy? Mordo, masz plecy. No. Czemu ten go nie bije? Ma dziesięć. Wytfy. Nie wiem, co, co ci ludzie robią na tym H C. Dobra. Ten powinien zginąć w tym momencie, ma cztery. E, hit. A, dobra, jednak dwa hity. Mam łuk, widzowie, chyba. Nie mam łuku, znaczy nie widzę tego łuku. Mogę, mogę go mieć, ale mam downa po prostu. Jest na strzała i się potknąłem. Nie mam tego łuku chyba. Ajajaj. Dobra, mamy go teraz. No, pff, od upadku zginął. No dobra, jest. Klata enchantowana. Ja jem refila na start. On też je. Dobra, walimy się. Przynajmniej nie będzie uciekał. Szanuję. No, dobra, żartowałem. <laughs> Ja cię sunę. Dobra, widzowie. Jak... A, dobra, nie wbił się. Chciałem powiedzieć, że wam tu skipnę, ale... Wbił się od razu, to go walimy. Na dziurę. Sknokał. Dobra, potknął się. Hit. Krew. Lawa. Akurat jak brałem, chciałem wziąć wodę, to mnie zaczął bić dobrze. Dobra, zabijemy go. Nice, let's go. O, dobra, jest, ziomeczek, osiem star. To Marian. Będzie znowu uciekał. Nie wiem, czemu się nie chce bić. Przecież widzi, że ja mam siekierę, chyba że on myśli, że to jest Perun, ale może nie wiedzieć, że Perun już nie działa po prostu, jest wyłączony. No nie wiem, mam nadzieję, że się odwróci zaraz i będziemy się bić, a jak nie, dobra, to skipnę albo przyspieszę, jak ucieka ziomeczek.
A, to jest kolejny ziomek. czternaście star, full damage. Możemy mieć z nim duży problem. Czekajcie, ja tu nie chcę biec, ja bym wolał sobie na tego pójść z kulturką, bo on tam się będą tamci bić, podejrzewam. Znaczy, bić. Ten marny się bił nie będzie, po prostu będzie uciekał. No, strzelam z łuku. Strzał z siekiery. No i strzela do mnie dalej, z łuku. Niemiły zawodnik. No i znowu z łuku. No w ogóle mi nic nie zabiera tym łukiem. Nawet pół serca mnie zabrał. Dobra, widzę, uciekniemy, bo ten nas fokusuje. On chyba chce się ze mną bić, on się, tak, on się chce ze mną bić, bo on wie, że jak mnie zabije, to wygra, albo ja wygram, jak go zabiję. No i zobaczymy, widzowie, kto wygra. Ja sobie chyba zjem główkę i się w niego wkleję tutaj. Dobra, tak robimy. On ma, widzę, za dużo heala, nie? On musiał naprawdę tyle typów zabić, żeby mieć tyle heala. Ja już nie mam, mam jeszcze tylko refila.
Dobra, ma dziesięć. Jak nie ma główek, to go zabijemy. Nie zabijemy go! Zabiliśmy go! Dobra, widzowie, PogChamp! To tylko Marian, ale Marian jest wystakowany bardzo, możemy od niego zginąć, widzowie, no. I na to duża szansa bardzo. Ale dobra, G G, mordo, G G. Dobra, jest i Marian. No jest full diaksowy i ma pewnie healing, nie? Myśmy się musieli z nim bić w jakimś cave'ie, albo w drzewach. Idę do, idę do tych drzew. Tutaj. Zobaczymy, może, może, może się udać, widzowie, w tych drzewach, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, tu się z nim walimy. Ginie, ginie, ginie. Ale my też giniemy, on ma heala jeszcze. On ma heala, widzowie. A my już nie mamy. O, G G, G G, widzowie, dobra gierka była.